Nadzieja w regionie to audycja nadawana wprost z Twojego podwórka. Wyjrzyj przez okno i sprawdź, czy nie ma tam naszego terenowego studia. W każdy czwartek po godzinie 9 nasi dziennikarze odwiedzają najciekawsze miejsca w naszym regionie i poruszają tematy bliskie nam wszystkim. Bądź z nami. Nadzieja w regionie.
Tak, dokładnie, drodzy Państwo, to mamy już czwartek, czyli już powoli zbliżamy się do weekendu, a jak czwartek, to nasze terenowe studio Radia Nadzieja pojechało po prostu w region. Nasz wóz transmisyjny przemierzył dzisiaj kilkadziesiąt kilometrów, żeby przyjechać do Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku, a o 9:30, tak jak codziennie, nasz gość dnia, a dziś naszym gościem dnia jest komendant Wojewódzkiej Policji w Białymstoku, nadinspektor Daniel Kołnierowicz. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani i dzień dobry państwu, witam serdecznie.
A ja wszystkim słuchaczom przypominam, że Nadzieja w regionie, że te nasze wyjazdy co czwartek są właśnie po to, żebyście poznawali, drodzy Państwo, miejsca w regionie, które warto odwiedzić, a o których na przykład mało wiemy, bo niekoniecznie mamy do nich codziennie dostęp. A akurat jeżeli chodzi o komendę, to chyba dobrze, bo tutaj na komendzie dzieją się różne rzeczy i te dobre, i te złe. I o tych, i dobrych, i złych tutaj z panem komendantem dzisiaj na antenie Radia Nadzieja porozmawiamy. Zacznijmy od tych może rzeczy dobrych, panie komendancie, bo cała Komenda Wojewódzka Policji w Białymstoku to sztab ludzi, to też wiele komend, które macie, tak kolokwialnie powiem, pod sobą. Ile komend ma pod sobą Wojewódzka Komenda Policji w Białymstoku?
O, można powiedzieć, że garnizon w województwie podlaskim liczy 3038 policjantów, ponad 900 pracowników policji, więc chodzi tutaj o osoby, które nie są funkcjonariuszami policji, są cywilami. Mamy 13 komend, z czego 3 to są komendy miejskie, a więc Białystok, Łomża, Suwałki, no i każda komenda powiatowa, tam gdzie mamy siedzibę powiatu, oczywiście się znajduje. Mniejsze, większe, najmniejsza komenda policji w Sejnach, jeżeli chodzi o komendy powiedzmy sobie terenowe, powiatowe, największa to jest oczywiście Komenda Miejska Policji w Białymstoku, która liczy ponad 800 etatów, około 800 etatów. Natomiast mamy jeszcze oddział prewencji, który ma swoją siedzibę na ulicy 42 Pułku Piechoty, więc to jest taka jednostka, komórka, która wchodzi w skład czy w strukturę Komendy Wojewódzkiej Policji. I tak ta nasza struktura wygląda. Ona jest, można powiedzieć, podobna do komend, które mają mniej więcej zbliżoną liczbę funkcjonariuszy policji.
Ale ponad 3000 to, tak jak wspomniałam, sztab ludzi. Ja się zastanawiam, bo Łomża to też województwo podlaskie. Historycznie to jednak Mazowsze. Jak sobie Białystok tutaj z Łomżą radzi? Czy lubicie się, jeżeli chodzi o łomżyńskich policjantów? Bo tak to różne też sytuacje tutaj miały miejsce.
Asymilujemy się, oczywiście, że się lubimy, nie ma, no przecież każdy może powiedzieć, że jeżeli nie jesteśmy z Białegostoku, to możemy się nie lubić.
Musimy.
Nie ma, nie. Policja jest instytucją schierarchizowaną, nie ma miejsca na lubienie albo nielubienie. Najważniejszym celem naszym jest realizacja zadań służbowych, realizacja tych zadań w taki sposób, aby były one realizowane jak najlepiej zgodnie z prawem, a rolą Komendy Wojewódzkiej, bo to też może jest warto o tym powiedzieć dwa słowa, bo Komenda Wojewódzka, podobnie jak Komenda Główna Policji, no może nie jest bezpośrednio taką jednostką, gdzie przychodzi największa liczba interesantów, gdzie mamy do czynienia z taką bieżącą obsługą zdarzeń.
Mhm.
Oczywiście też, ale co do zasady właśnie takim bezpośrednim kontaktem
Są miejskie.
z interesantami to zajmują się komendy miejskie, powiatowe. Komenda wojewódzka co do zasady ma zapewnić sprawne funkcjonowanie komend miejskich, powiatowych, rozdzielić środki, zapewnić odpowiedni stan kadrowy w tych komendach, zapełnić wakaty. Tym się zajmujemy. Kwestia zakupów, zaopatrzenia, no i realizacji, i nadzoru nad realizacją, takiego szczegółowego już nadzoru nad realizacją tych zadań, które realizują właśnie te komendy miejskie i powiatowe. Także tak bym scharakteryzował tą jednostkę, w której się teraz znajdujemy, ale tak jak mówię, cała tytaniczna praca, jeżeli chodzi o funkcjonowanie policji, to są jednostki terenowe, to są komendy miejskie, powiatowe, komisariaty, posterunki. Tam jest ta sól policji i tutaj te zadania, które realizujemy, które się kojarzą z policją, co do zasady realizowane są tam. Może w Komendzie Wojewódzkiej troszeczkę w mniejszym zakresie albo bardziej skomplikowane, złożone sprawy czy czynności.
I o tej logistyce zaraz też porozmawiamy, bo ja to nazwę logistyką, że tutaj Komenda Wojewódzka Policji w Białymstoku musi właśnie rozdzielać te wszystkie zadania na komendy miejskie i między innymi o naszej komendzie w Łomży porozmawiamy, bo tak jak wspomniałam, Radio Nadzieja dziś przyjechało do Białegostoku, nasze terenowe studio rozstawiło się przy ulicy Sienkiewicza 65, to tutaj jest budynek Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. Dla przypomnienia ze mną na antenie jest nadinspektor Daniel Kołnierowicz, komendant Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. W takim razie jak wam się to udaje dobrze pogodzić, bo ja z tego, co słyszałam przed programem, nie zdążyłam sprawdzić, ale się o to pokuszę i może pan tutaj potwierdzi słowa swojego rzecznika, nadkomisarza Tomasza Krupy, który powiedział, że Podlasie jest jednym z najbezpieczniejszych regionów.
Tak, to prawda, Podlasie jest jednym z najbezpieczniejszych regionów. Liczba przestępstw systematycznie spada, wykrywalność rośnie, zwłaszcza w tych 7 najbardziej uciążliwych kategoriach, które kojarzą się takim mieszkańcom, przeciętnemu mieszkańcowi z kwestią bezpieczeństwa, z kradzieże, włamania, bójki, rozboje.
Które dotykają tych zwykłych mieszkańców.
Tak, bo tak, oczywiście. Tak na razie jeszcze to bezpieczeństwo jest odbierane może przez ten pryzmat. Oczywiście cały wachlarz przestępczości jest zdecydowanie bardziej szerszy, natomiast no, tak jakby można było mówić o takim pierwszym skojarzeniu, to właśnie pewno te kategorie by tutaj były wymieniane jako pierwsze. I województwo podlaskie faktycznie od wielu lat jest tym województwem, które jest no, jednym z najbezpieczniejszych. Pewno ma na to wpływ wiele czynników, oczywiście o wszystkich pewno dzisiaj nie powiemy, bo trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że system bezpieczeństwa to nie jest tylko i wyłącznie służba policji, praca pracowników policji, ale jest wiele uwarunkowań, uwarunkowania prawne, kulturowe, które są w danym regionie, społeczne, ekonomiczne. No to wszystko wpływa na to, że możemy mówić o całym systemie bezpieczeństwa, a obszar policji jest właśnie jednym z tych, chyba nawet najistotniejszym, który to bezpieczeństwo w jakiś tam sposób reguluje, czy podnosi, czy na rzecz tego bezpieczeństwa pracuje. A ja chciałbym też zwrócić uwagę na taką kwestię, mianowicie, która jest bardzo istotna z mojego punktu widzenia i zapewnia sprawne funkcjonowanie policji, a co za tym idzie, ma na pewno przełożenie na stan bezpieczeństwa. Czy województwo podlaskie w tej chwili ma najmniejszy problem z wakatami? Jest jednym z tych województw w kraju, gdzie tych wakatów jest najmniej i w zasadzie na dzień dzisiejszy nie mamy żadnego wakatu, czyli 3038 policjantów służy w naszym garnizonie i nie możemy przyjąć nikogo więcej, mimo że są chętni, ponieważ no, jakby ten wakat jest zerowy na dzisiaj.
Mhm.
Oczywiście wynika to troszeczkę z tego, że parę dni temu mieliśmy przyjętych do służby 36 policjantów. Oni za chwilę pojadą na szkoły. Zanim wrócą do jednostek, to troszeczkę czasu minie. Natomiast no, taka obsada etatowa, taka obsada kadrowa między innymi powoduje to, że łatwiej jest dysponować tymi siłami, które mamy. No, jest zupełnie inny komfort pracy, to pewno też i przekłada się na bardziej efektywne wykonywanie czy realizację zadań służbowych.
Ale to takie pytanie, czy za tym, że jest tutaj bezpiecznie, to też idą środki, które poszły w komendy, czy to też idzie sprzęt, który trafił właśnie do Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku i co za tym idzie do komend miejskich?
No ja oczywiście mówiłem wielokrotnie o tym i to troszeczkę ten wątek poruszyłem już przed chwilą, Mianowicie policja w ostatnim okresie rozwija się bardzo dynamicznie, zwłaszcza w ostatnich 4 latach, a to dzięki uwarunkowaniom prawnym i finansowym. Mówię tutaj głównie o ustawie modernizacyjnej, która się pojawiła, została uchwalona i praktycznie od początku 2016 roku jest wdrażana. Tam zaplanowano szereg inwestycji, szereg środków. Cała ustawa dla służb mundurowych przewiduje ponad 9 miliardów złotych, z czego ponad 6 miliardów to są pieniążki, które trafiają do policji na różnego rodzaju inwestycje i powiedzmy sobie sprzęt. Ja tak dla porównania mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o kwestie inwestycyjne, to tak, żeby uświadomić pewną skalę, bo takie porównanie żeśmy robili, ono wprawdzie było robione gdzieś tam, powiedzmy sobie, na miesiąc wrzesień, no ale pewno dane nie będą się znacząco, znacząco różnić.
Mhm.
Otóż jeżeli chodzi o lata 2013-2015, ten okres i gdybyśmy porównali do okresu 2016-2019 do września, no to tak jak mówię, na inwestycje i sprzęt wydaliśmy, czy wówczas, tak, w tamtym okresie 2013-15 nasze województwo, nasz garnizon wydał około tam 20, około 15 milionów, około 15 milionów, z czego jedna inwestycja to jest komisariat policji na ulicy Wrocławskiej w Białymstoku, pochłonął 13 milionów, a zatem tak, cała budowa ta jedna inwestycja to było 13 milionów, więc można sobie policzyć, że te 2 miliony na te 3 lata, no to cóż to mogły być za inwestycje.
Na cały garnizon. Mhm. Cała budowa, tak. Mhm.
No a tak jak mówię, no może do dnia dzisiejszego, od roku 2016, od 1 stycznia, no to było ponad 80 milionów, więc jest kwestia ponad 60 milionów więcej, z czego w województwie podlaskim zaplanowane są inwestycje zatwierdzone, więc jest zapewnienie finansowania tych inwestycji na kwotę 133 milionów, więc do końca tam 2020 czy 2021 roku te pieniążki zostaną w ten sposób spożytkowane, więc możemy sobie tutaj pewne kwestie porównać, no 15 milionów do 133 milionów, więc się przekłada.
Ale panie komendancie, czy w takim razie zmieni się ten krajobraz w komendach, gdzie tak naprawdę zorganizowane grupy przestępcze, czy generalnie przestępcy są tak naprawdę bardzo dobrze wyposażeni teraz w różne rzeczy? Czy zmieni się ten krajobraz w komendzie, gdzie policjant będzie pracował na doskonałych komputerach, które go nie będą ograniczały, które że będą mieli dostęp do takich narzędzi, jakie są teraz na rynku.
Ten krajobraz się zmienia. To już nie jest tak, że policja kupuje najtańszy, najgorszy sprzęt, tylko kupuje sprzęt, który musi spełniać odpowiednie wymogi, mieć odpowiednie parametry, spełniać odpowiednie warunki. A co do tej kwestii, o której pani mówiła, no to ja oczywiście pamiętam czasy, bo tak się to może kojarzyć, kiedy policjanci wychodzili na przykład na ulicę podczas strajków, bo przecież były takie akcje strajkowe, protestacyjne i podnosili kwestię taką, że no muszą przynosić swój własny papier do pracy, kupować tusz do drukarek, że czegoś tam nie ma.
Mhm.
To oczywiście nie jest tak, że policja jest najbogatszą firmą na świecie i w całym świecie jest tak, że te pieniążki w sektorze państwowym, ten budżet musi być zawsze gospodarowany odpowiednio i zawsze gdzieś tam te firmy, powiedzmy sobie komercyjne, prywatne, no mogą sobie czasami pozwolić na dużo więcej, ale też zaznaczam i tutaj z całą stanowczością twierdzę, że na pewno w województwie podlaskim nie ma takich sytuacji, że są jakieś, powiedzmy, walące się komendy, nie ma sprzętu, nie ma drukarek, nie ma pojazdów. Oczywiście można mówić, że zawsze potrzeba więcej i fajnie by było, gdyby było coś jeszcze, ale to już nie są te czasy.
Mhm.
Jak państwo wejdziecie do każdej komendy powiatowej w naszym województwie, czy do pierwszej lepszej komendy miejskiej, no to naprawdę te komendy wyglądają już zupełnie inaczej niż kilka czy kilkanaście lat temu. Ten proces inwestycyjny naprawdę w tych komendach widać. Proszę też zauważyć, że posterunki, które powstają, te małe jednostki gdzieś tam w tych mniejszych miejscowościach, naprawdę to już są bardzo ładne, nowoczesne obiekty i one są wizytówkami tych gmin.
I zniknęły polonezy z dróg.
Zniknęły polonezy, jeżeli chodzi o sprzęt transportowy, to ten sam okres, gdybyśmy porównali, pamiętam, no 8 milionów na sprzęt transportowy w latach właśnie 2013-15, 21 milionów na sprzęt transportowy, mówię tylko o województwie podlaskim w latach 2016-2019, więc naprawdę nie mówmy, że borykamy się z takimi problemami, że no tam jakaś stara maszyna do pisania stoi i nie ma tuszu, i nie ma papieru i w ogóle wszędzie jest no, tragicznie. Wręcz przeciwnie, naprawdę myślę, że poziom wyposażenia jednostek jest coraz lepszy. Oczywiście, tak jak mówiłem, zawsze może być jeszcze lepiej, a jednostki, same budynki zostały praktycznie rzecz biorąc, mówię tutaj o komendach miejskich i powiatowych, wszystkie wyremontowane. Jeżeli są jeszcze, tak.
No jesteśmy w przeogromnym budynku, jeżeli chodzi o Komendę Wojewódzką Policji w Białymstoku.
Tak.
Co to jest za budynek? Czy to jest od samego początku komenda?
No, tak, od samego początku jest to budynek Komendy Wojewódzkiej. Wcześniej dzieliliśmy ten budynek z Urzędem Ochrony Państwa, natomiast w tej chwili tylko i wyłącznie my tym budynkiem gospodarujemy. I tutaj pragnę stwierdzić, bo Państwo jesteście pierwszy raz z wizytą tutaj u nas.
Tak.
Pierwszy raz mamy zaszczyt gościć tutaj państwa, ale otoczenie samej Komendy Wojewódzkiej także się ostatnio bardzo mocno zmieniło. W roku ubiegłym zakończyliśmy inwestycje właśnie wokół komendy, a więc te wszystkie parkingi, plac przed komendą, on wyglądał zupełnie inaczej przez ileś tam lat, nie było na to pieniążków, były problemy z miejscami do parkowania, z parkingami. Wydaliśmy na to ponad 6 milionów złotych na samą kwestię parkingów, samą kwestię placu. No, tych pieniążków nigdy wcześniej nie było, teraz się znalazły, więc takie sytuacje również porządkujemy.
Ale powoli podsumowując naszą rozmowę, tak na koniec powiedział pan, że jeżeli chodzi o tą przestępczość w województwie podlaskim, to jest rzeczywiście dobrze, ale ja się zastanawiam, rzeczywiście dobrze, jeżeli chodzi o statystyki, tak, że bezpiecznie mieszka się w tym województwie, ale jest to jednak teren nadgraniczny. Tutaj dochodzi do różnych przemytów, rzeczywiście do różnych takich scen, gdzie przemycane są i paliwo, i narkotyki. Jak sobie z tym radzicie?
Dochodzi, jest to sytuacja troszeczkę bardziej złożona niż te kwestie mniej skomplikowane, takie jak gdzieś tam jakieś drobne kradzieże, rozboje i tak dalej, ale faktycznie mamy pewne problemy, z którymi się borykamy.
Rozboje, tak.
Ja już nie będę mówił o kwestiach jakichś formalnych czy proceduralnych, czy na przykład takich, że jak ktoś, powiedzmy sobie, przyjeżdża do nas na zakupy z Białorusi, nie opłaci grzywny jakiejś i później no to musimy go szukać, a to zajmuje i czas, i ludzi na to, żebyśmy szukali takiej osoby na Białorusi.
Mhm. A takich klientów macie bardzo dużo.
Tak, no bo oczywiście tutaj ten handel, ta turystyka jest bardzo mocno rozwinięta, ale może to jest jakby jeszcze mniej dokuczliwe dla mieszkańców, bo oni tego nie odczuwają. No ktoś tam próbował coś wwieźć, dostał jakąś grzywnę, no to jakby tutaj nikt jakby nie został pokrzywdzony, jeżeli chodzi o mieszkańców, fizycznie tego nie odczuł.
Tak. Nie został narażony skarb państwa.
Ale ja przypomnę taką sytuację z ubiegłego roku i to faktycznie mieliśmy tutaj duży problem i gdzieś to się jednak ciągle ten temat odradza z mniejszą bądź większą siłą i to troszeczkę będzie dotyczyło Łomży. Mieliśmy taką plagę w zasadzie kradzieży pojazdów, luksusowych pojazdów, to nie tylko w Łomży, ale na terenie, powiedzmy sobie, całego województwa. Marki takie jak Mercedes, BMW, Audi oczywiście tak i te pojazdy znikały.
Audi, z tego co pamiętam, tak.
Myśmy wiedzieli, że to są grupy litewskie, które przyjeżdżają tutaj, ale oczywiście namierzenie takiej grupy, wytypowanie członków takiej grupy nie jest proste, ponieważ ono, tak wiadomo, jest to troszeczkę trudniej, kiedy ma się do czynienia ze sprawcami, którzy zamieszkują za granicą i powiedzmy sobie nasze możliwości działania są mniejsze, a jesteśmy zdani tylko i wyłącznie, albo przede wszystkim, bo może nie tylko i wyłącznie, ale przede wszystkim jeśli chodzi o rozpoznanie i jakieś współdziałanie, informacje na policję litewską.
Mhm.
Ale nawiązaliśmy tutaj kontakt bardzo dobry, jeżeli chodzi o te kwestie z z policją litewską. Te kontakty oczywiście podtrzymujemy dalej, bo tak jak mówię, temat się nie skończył. No i ta taka wspólna praca, ciężka praca, wspólne ustalenia no doprowadziły do tego, że między innymi taka grupa, i to bardzo mocna, została zatrzymana na gorącym uczynku w Łomży. Ci panowie, bo akurat to byli panowie, posiadali w nocy tam podczas próby kradzieży jakiegoś tam pojazdu.
Mhm.
Panowie posiadali przy sobie sprzęt, który no, jest wart kilkadziesiąt tysięcy euro, pozwala rozkodowywać tak kluczyki, odpalać samochody.
Rozkodowywać kluczyki. Mhm.
Grupy te specjalizują się właśnie w tego typu działaniach, więc jest to kwestia też i specjalizacji samych członków tych grup. Zajmują się oni poszczególnymi czynnościami, więc to wszystko było bardzo dobrze zorganizowane. Trochę czasu to nam zajęło, ale to właśnie wynikało z kwestii konieczności i współpracy i ustaleń międzynarodowej.
Międzynarodowej wręcz. Mhm.
Granica blisko, ale nie da się tobie tam tak pojechać i się tam zaczaić i to jednak troszeczkę inaczej działa.
No tak.
Niemniej jednak, tak jak mówię, kontakty te podtrzymujemy, one są bardzo dobre ze służbami tych państw, których obywatele tutaj u nas dokonują przestępstw. Staramy się te relacje mieć bardzo dobre, współpracować na bieżąco, często na telefon, troszeczkę mniej formalnie i to przynosi skutki. Kolejnymi kwestiami to są takie drobne kradzieże. To się też wydaje, że może nic strasznego, ale naprawdę mamy gro takich sytuacji, kiedy powiedzmy sobie obywatele innych państw, zwłaszcza tych graniczących z nami, przyjeżdżają do nas i no, kradną takie drobne rzeczy, jakieś elektronarzędzia gdzieś tam powiedzmy pozamykane w stodołach, w komórkach, dokonują włamań, po czym znikają się za granicę, więc ten proces wykrywczy też jest tutaj zdecydowanie, zdecydowanie trudniejszy.
Trudniejsze.
Jeżeli chodzi o kwestię, no tą, którą pani mówiła, czyli tam alkohol, papierosy i tak dalej, owszem, zdarzają się takie sytuacje, że ujawniamy te kwestie. Natomiast co do zasady, jeżeli już mają one miejsce, to albo są one ujawniane gdzieś podczas rutynowych kontroli drogowych, albo na przejściach granicznych, gdzie Krajowa Administracja Skarbowa wspólnie ze Strażą Graniczną tam naprawdę bardzo profesjonalnie do tych kontroli, do tych działań podchodzą i tutaj już skala tego przemytu jest troszeczkę, może nie nawet nie troszeczkę, ale zdecydowanie mniejsza niż kiedyś.
Kas. Panie komendancie, to tak na koniec, jakie inwestycje tutaj czekają? A może coś w Łomży będziecie realizować? Tak, żeby naszych słuchaczy zadowolić.
No więc mogę powiedzieć, bo w Łomży skończyliśmy już w zasadzie remont komendy, więc Komenda jest
Owszem, wygląda dużo lepiej.
urządzona, wygląda dużo lepiej. Jak pani tam była, no to tak jak mówię, każda komenda w województwie podlaskim wygląda mniej więcej tak samo. Nie ma takich, które wyglądałyby gorzej, ale na przykład jeżeli chodzi o rejon Łomży, no to wkrótce, mam nadzieję, uda nam się być może otworzyć posterunek w Nowogrodzie. Tamten posterunek właśnie, który funkcjonuje w tym Nowogrodzie jeszcze, no to on tam pewno pamięta lata 70., albo może jeszcze wcześniej.
Albo wcześniej. Mhm.
No remonty to chyba były na zasadzie takiego łatania dziury, jak się gdzieś tam jakaś pojawiła, więc doszliśmy tutaj do wniosku wspólnie z władzami samorządowymi gminy, że no skoro jesteśmy w stanie pozyskać jakieś pieniążki na inwestycje, no to gmina zaoferowała nam działkę pod ten posterunek. Prace budowlane trwają. Mam nadzieję, że wkrótce, myślę, że gdzieś tam pierwszy, drugi kwartał przyszłego roku, może raczej drugi, będzie możliwe oddanie tego posterunku do użytku i nowa siedziba powstanie. Ładny obiekt, także myślę reprezentacyjny w skali gminy, naprawdę nie ma się czego wstydzić. To jest oczywiście przykład tego, co będziemy robili w rejonie Łomży, ale tych inwestycji naprawdę jest dużo, dużo więcej, bo my do tej pory otworzyliśmy już chyba 12 posterunków, ileś tam, tak, odradzają się, ale to tak jak mówię, to nie chodzi tylko i wyłącznie o to, że otwieramy je tam, gdzie one były zlikwidowane.
Odradzają się, tak.
Tam owszem też, natomiast są takie sytuacje jak na przykład w Nowogrodzie, gdzie obiekt istnieje, ale stan techniczny tego obiektu jest taki, że no,
Zostawia wiele do życzenia, tak.
tak, chluby nie przynosi.
I miejmy nadzieję, że ten przyszły rok przyniesie policjantom, którzy tam pracują, właśnie odpowiednie warunki pracy. O tych odpowiednich warunkach pracy też będę rozmawiała z przyszłymi gośćmi, którzy będą tutaj na antenie Radia Nadzieja. Ja przypominam, że dzisiaj przyjechaliśmy do Białegostoku. Tutaj nadajemy do godziny 12. O 11:40 będzie nasze ostatnie wejście, ale o 10:15 pojawi się m.in. naczelnik Wydziału Prewencji Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku, podinspektor Maciej Zakrzewski. Ja panu komendantowi już bardzo dziękuję za rozmowę. Komendant Wojewódzkiej Policji w Białymstoku, nadinspektor Daniel Kołnierowicz był moim i państwa gościem. Panie komendancie, bardzo dziękuję, że znalazł pan dla nas czas.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu, dziękuję Pani. Było mi bardzo miło. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.